Jak nie mam aury, o co ci chodzi wreszcie? To, że mam lepszą myszkę i to, że mam więcej skilla i że dużo PvP... 3 lata PvP, więc wiesz. A przesiadka na taką cudowną myszkę, jaka jest obecna, to jest naprawdę cudowne.
Jaką masz myszkę? Powiedz nawet nazwę.
SPC Gear Gem Plus.
Super. Wiesz co, <laughs> nie wiem. Ja może po prostu...
To se zobacz, debilu!
Nic nie poradzę. A ty masz Bloody? Jak mówiłeś, Bloody masz?
Tak. Czy ten twój kretyn, który nie powiem co robi, może przestać.
No. Dobra.
Nie!
Dobra, przestanie już.
Przynajmniej wiesz, że wypowiedzi się podpisuje na końcu. To dobrze.
Jak jesteś tak mądry, to daję.
Zrozum to, człowieku. Wpisz se SPG Girgem Plus i wtedy ci wyjdzie.
Dajesz jeszcze raz 1 versus 1.
A nie.
Kurwa, debilu, mam takie coś, co się nazywa miernik dystansu pomiędzy ciosami. I akurat mi u ciebie wychodzi 3,9. Tak bardzo podejrzanie.
A wiesz, że z taką ilością się da bić?
Tak, wiem, przy pierwszym ciosie na pewno.
Maksymalna odległość bicia.
Jest chyba 4 kratki przy strefie, ale ty mi stref nie zakładałeś i miałeś po 4. A więc tak, drogi panie,
Maksymalnie
Daj dosłownie chwilę.
nie
Dajesz 1 versus 1, a nie mi się tu pruje, że mam aurę, bo mi się żal ciebie robi, szczerze.
tak można grać nawet 5 i w ogóle być nubem, to tak wiesz.
Powiem tak, zakup sobie dobrą myszkę, a nie się prujesz do zwyczajnego gracza.
Ale Bloody to nie jest idealna myszka. No, do Draga jest, przepraszam, ale do Butterfly ma twarde przyciski, kurde. No i taka jest... Nie powiedziałbym co do Bloody.
Dobra, nieważne, po prostu wyłącz sobie tą aurę i niech twój śmieciowy kolega, który jest na wysypisku, nie mówi, że masz zajebistą myszkę, to
W wysypisku to zaraz ty możesz być.
Pa, jaka mu strefa weszła.
Dawaj 1v1, a nie.
No ja bym chciał jeden. Patrz, patrz, tu jest ta, patrz. O, zabił mnie.
jak weźmiesz na mikrofonie, Jezu, jak weźmiesz kamerę na laptopa czy na monitor, to chciał, no to weź sobie.
No zaraz wezmę. No wezmę, dobra.
Tak, tylko
Ale ty też młody włączasz.
Ale czekaj, nie, on chce na myszkę czy na co?
na monitor. Tylko jeszcze jakbyś nie wyłączył Minecrafta.
2 hours later.
Walnąć to w poziomie. No, teraz dać kamerę wirtualną, udostępnić i udostępnić kamerkę i OBS. Widzisz, widzisz.
Masz? Masz.
O, fajne ruski. Fajne.
Już czuję lagi, że są. Ciężko będzie, ale można spróbować.
Lagi.
No i, ale widzisz, kamerkę widzisz. Nic mi tu głupo nie pierdziel. Dobra.
CPS-y ci pokazują 24 CPS-y na 0.
Jakbyś chciał wiedzieć, to z prawej strony są CPS-y z prawego przycisku, a z lewego z lewej.
Jestem ciekawy. Wiem. Aha,
A i powiem ci tak, na Lunarze nie da się mieć makro, ani aury.
O właśnie.
Więc to twoja teoria poszła się walić.
No właśnie.
Jakbyś kretyński kolego nie rozumiał, to jest coś takiego jak wyłączenie nie normalnej wersji, włączenie sobie Lunara.
A patrz, chłop robi Godbridge'a i się nie ustawia, żeby go zrobić. No to już jest podejrzane. Ej! Patrz. Teraz patrz. Widziałeś to? Zrobił moonwalka nie ustawiając się. To już jest sus trochę.
Co ty gadasz?
Ale co mu to da? Ale co mu to da?
Da się zrobić moonwalka bez ustawiania się.
On pierwszy skoczy.
Jakby. Nie wyjdzie.
Spadł! Kurde, nie mogę. No i mam 104 FPS, gdzie normalnie miałem 270. Ale hita dostał! Ale gonga dostał, pan zaś? Jak tam chce, jak tam wolisz, kolego? Ja sobie skoczę. Chyba że on <gasps> skoczył pierwszy.
Nie?
No. On się nie umie bić po prostu i widzisz, jak ucieka. On robi wszystko, żeby mnie ominąć, bo wie, że jest gównem w tą grę. Patrz. Nała! Nała! Dobra, essa. Się nie... O! Nie, nie sklaczuje. On sklaczował? Chłopca S pisze, no ja nie mogę. Kolejny. Kolejny jakiś frajer się trafi i teraz on da strefę. A ja mu dam. Nie, on padł. Kurde, ludzie. Weź ten łuk sobie.
Akurat z kamerką to zajebiste umiejętności pokazujesz, powiem ci.
Czemu on ma flagę Ukrainy? Weź, żałuję, żałosny jest ten chłop. S pisze.
Nie no, fajne umiejętności.
O co ci kurna chodzi?
To co on teraz gada?
<laughs> No to już wszystko jasne, że masz aurę na.
Halo, co on teraz gada? Halo.
Aurę mam, dobra, jesteś na YouTubie, pozdrów YouTube'a. Pozdrów YouTube'a. Chyba, że cię zatkało.
La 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 la.
A dobra, będzie na YouTubie, już mam film przynajmniej gotowy.